Siemanko, z tej strony Dawcioo. Dzisiaj wam pokażę maga pod zamieć. Tutaj potiony używamy takie. Ja sobie takie robię, bo tu pancerzyk daję i tutaj atak speeda sobie kastujemy. Pity aktualnie no tylko 7.5 robię niestety. A tutaj takie EQ mam. Helmet do zmiany, do poprawy albo do zmiany najlepiej. Rękawiczki totalnie do zmiany, dlatego ich nie upgrade'uję. Tutaj też moglibyśmy zmienić, bo aspekt jest tylko 15%. Budki dzisiaj zrobiłem fajne, także budki zostają. Chyba żeby się z dwoma gwiazdkami trafiły, to wtedy mogę kombinować coś. Tu raczej też zostaje, bo już nam siadło. Na żółto to co najważniejsze. Fokus do zmiany jest, bo musimy mieć pod CDK na gwiazdce. To jest dobre, tylko no co prawda z jedną gwiazdką, ale mogłoby na żółto siąść, nie? Ta 77% opcja to jest szansa na Ice Spike, podwójną eksplozję. Tutaj nam siadło dzisiaj też pod atak speeda i tak ma być, czyli dobrze. Amulet też już zostaje, bo fajnie siadł pod inteligencję na żółto. I tak to wygląda. Mercenary, co my tu jeszcze mamy? Tu jest Mercenary. No tu mamy Rahira, tu tarcza, tu 15% pancerza wam daje. Tu i tu. Aha, i jeszcze możecie tutaj sobie switchnąć, zamiast tej klaty możecie sobie Raimenta nosić. To też tam troszkę większy damage będzie. Ale to możecie testować sobie, nie? Tylko przeżywalność pewnie będzie gorsza. No, tak to wygląda. No dobra, idziemy na pita, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Wiadomo, Lightning Spear najlepszy w tym sezonie. Troszkę to Blizzard dziwnie robi, że aż takie różnice są, że takim Blizzardem się musicie męczyć, naprawdę. A taki Lightning Spear momentalnie szybko awansujecie, nie? Także troszkę to dziwne, nie powinno być aż takich rozbieżności. Bo wiadomo, że jeden build może być mocniejszy, drugi słabszy, ale nie na aż tyle, nie? Jednak. Bo tutaj nie wiem, powiem wam szczerze, czy będzie osiągalne zrobić pita 100 na tym buildzie. No ale będziemy próbować, ile się da, tyle się da. Ale coś jestem sceptycznie nastawiony do tego. Ale rozumiem, że nie każdy chce grać Lightning Spearem, dlatego wam go pokazuję. Alternatywnie jest jeszcze build pod ogień.
To widziałem, że chyba 108 czy 112 pita ktoś zrobił, nie? Na Helltide widziałem na stronce helltides.com chyba bodajże Helltides. No. Więc chyba Blizzard też powinien ponad stówkę zrobić, no ale ciężko powiedzieć, nie? Ciężko powiedzieć. No na ten 7.5 nam schodzi około 9 minut. Nawet 10, ale chyba 9. Więc to też nie jest jakiś szałowy wynik. Tak naprawdę my go powinniśmy robić 3 do 5 minut najlepiej, nie? Żeby efektywnie wbijać paragony i w ogóle, żeby to się opłacało. No ale jak nie macie wyjścia, no to robicie po prostu, nie? Akurat glify mam na 70 poziomie wszystkie. Jeden mam chyba już 73 czy 4, a tak na 70. No i bodajże macie tylko 70% na szansę na upgrade. To tam na 5 szans to wam 2 razy nie wejdzie, albo 3 razy. Różnie to bywa, wiadomo. Ale małymi kroczkami możecie tam sobie coś tam porobić. Tutaj zauważyłem, że wszystko musimy spamować i teleporty też, bo wtedy jest jakby lepszy damage, jak odskakujemy. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest. Aha, jak widzicie takie moby z tarczą, to ten tutaj, co ma strzałkę u góry, to musicie go zbić, to wtedy tamtym tarcza schodzi taka, nie? To też jest ważne. Nie wiem, nie każdy to wie, dlatego wspominam o tym. Okej, dobra, tutaj. No widzicie, to trochę trzeba się pomęczyć, nie? Tym buildem, żeby tutaj poubijać te mobki. Ale mi się zawsze Blizzard podobał ta zamieć, więc nie wiem. Kwestia gustu pewnie. Na Lightning Speara grałem w szóstym sezonie. Choć nie wykluczono, że jeszcze sobie zrobię drugiego sorka pod to. Bo do końca sezonu mamy jeszcze jakieś 3 tygodnie. Bo chyba do końca czerwca jest bodajże. Więc jeszcze coś tam można porobić, nie? No i dobra, jesteśmy na bossie. Jakoś teraz mega długo zeszło, takie jakieś minutę, dwie mam opóźnienia, nie wiem dlaczego. No ale i tak, nie jest, no strzału nie ma oczywiście, tak, ale no mega tragedii też nie ma, więc wiecie. Zawsze to jest jakaś alternatywa do Lightning Speara. Jak ktoś nie chce grać tylko Lightning Spearem, woli sobie rozegrać coś innego, to jak najbardziej. O, 4 minuty.
No, 4 minuty, czyli widzicie, 11 minut mi zeszło aż na to. Można zrobić jakoś w 9-10 minut zazwyczaj tego pita. Nie wiem, czemu teraz tak zeszło. Tak to wygląda, mamy glify na 70. Widzicie, trochę failujecie, ale tak powoli do 80 by się doszło jednak jeszcze. A zawsze możecie poprosić kolegę, który robi większe pity i was wyexpi. No. I tak to wygląda. Też zwróćcie uwagę, że mam 242 paragon, więc też troszkę do tyłu. Tutaj jeszcze rozdam jedną notkę, to też będzie troszkę buścik. Fajny, bo będzie 60% damage do elity. To jest też dobre. No i co jeszcze? I nie wiem, możecie się zapytać też, dlaczego ten build jest taki średni i ja go polecam. No może dlatego, że nie każdy chce grać Lightning Spearem albo pod jakiś ogień czy coś. Zawsze to jest jakaś alternatywa. Tak naprawdę robicie każdą aktywność na tym Tormencie czwórce. Jedyne co, to jest problem póki co jeszcze oczywiście jest tylko problem z Belialem, z Duriel, ale to tylko z tego względu, że brakuje nam trochę przeżywalności, czyli wiecie, tam odporności na jakieś tam żywioły, bo tutaj mamy zaledwie, nie tu, po 56%, nie, to też zwróćcie na to uwagę. A tak naprawdę na bossy możecie sobie switchnąć na Torment 3 i robicie wszystko w momencik, nie? Tak naprawdę, więc... A leci to samo, więc na mytiki to nic nie wpływa. Jedynie na co wpływa Torment 4, a Torment 3 to chyba na hordy i na koszmarne te pieczęcie, bo wtedy leci mniej tego obducytu. To na to zwróćcie uwagę, ale tak to na nic nie wpływa za bardzo. Więc tak to wygląda. To jest jakiś build, myślę, że 90 pity, setki, nie wiem, czy będą osiągalne. Ale no, kto wie, może się uda, może się uda. Tutaj jak pokombinujemy coś, jakieś rękawiczki, bo czasami wiecie, jak to w Diablo jest. Jeden item potrafi bardzo dużo zmienić, nie? Będziemy kminić tutaj lepsze rękawiczki. Tu kręcę za obole ciągle, ale no nic nie siada, jakiś niefart w tym sezonie. No i tak to wygląda. Tak czy siak go polecam ten build, bo jest nawet fajny do gry. Wszystko sobie czyścicie obszarowo.
I zawsze coś tam można pograć, nie? A jeszcze, tak jak mówię, do końca sezonu są 3 tygodnie, więc jeszcze można pod Lightning Speara też zrobić, więc już spirytystą nie gram, rogiem nie gram, to może sobie jeszcze drugiego sorka machnę. Bo wiadomo, że też można zbrojownię, ale jakoś ja nie wiem, ja wolę mieć drugiego. Bo ta zbrojownia jakoś mi nie siadła. A wam jak? Dajcie znać, czy wam siadła ta zbrojownia, czy używacie, czy nie. No i tyle. I to by było w sumie na tyle chyba na temat tego sorka. Jakbyście mieli jakieś pytania, to zapraszam do komentowania. Możecie zostawić jakąś łapkę w górę, subskrypcję. Możecie też zostawić followkę na Twitchu, bo na Twitchu zazwyczaj streamuję, także zapraszam. Link podepnę pod filmikiem. No i tyle. I trzymajcie się. Wszystkiego dobrego wam życzę. Siemaneczko, hejo, hejo, hejo.